Bezprawie w Sylwestra. Ile osób dostało mandat? To, co działo się kilka dni temu, jest raczej przez nikogo niezrozumiałe. Zapowiedzenie pierw godziny policyjnej, a później wprowadzenie bezprawnego zakazu wyjścia z wyjątkami, ciut luźniejszego niż godzina policyjna, na przykład można było wyjść z psem pod pretekstem apelu. I wprowadzenie takiego zakazu rozporządzeniem było oczywiście bezprawne i niestety stanowiło dla wielu osób problem, chociażby taki, że nie mogli bawić się dobrze. Zakazywanie z dnia na dzień wolności obywatelom rodzi negatywne emocje. Zacznijmy od poszkodowanych. Na pierwszym miejscu są to oczywiście zwykli obywatele. Obywatele, którzy chcieli gdzieś pojechać, spędzić czas i wrócić do domu. Niektórym to niestety pokrzyżowało plany, a niektórzy musieli po prostu nocować u kogoś. Niektórzy jeszcze niestety dostali mandaty, ale o nich później. Również są to policjanci, są oni również poszkodowani, jak wiemy. Mają oni wykonywać rozkazy, a nie interpretować przepisy. Nie chcą oni stracić pracy, jednak służą dla, oni dla obywateli, a wiemy, jak to może wyglądać w praktyce. Niektórzy inter- zinterpretowali przepisy, że jest to bezprawny zakaz przemieszczania się, a niektórzy wzięli sobie to do serca i karali innych. Ile było mandatów w noc sylwestrową? Nie ma zbytnio przybliżonej liczby, jednak jest podana ilość wylegitymowanych osób, a wynosi ona ponad trzysta czterdzieści. dwieście osób to byli kierującymi pojazdami. Ale na Sylwestrze na T V P dwa nikt nie został ukarany mandatem, tam zabawa mogła sobie trwać w nieskończoność, mogli się bawić wiele osób. No jak widać, nie każdy mógł zorganizować zabawę tam powyżej pięciu osób, jak to jest tam w przepisach, no ale jednak są ludzie ponad prawem, tak jak chociażby ekipa Kurskiego, że tak powiem. No i parodia przepisów po prostu z tego się dzieje. Oni mogą, inni nie mogą, no władza ponad prawem jak zawsze, oczywiście T V P nie jest władzą, jednak jak wiemy należy do władzy, ponieważ to oni komunikują się odnośnie propagandy, którą dają po prostu w telewizji polskiej. Czy można to nazywać telewizją polską po takich kpinach z obywateli, z ich słuchaczy, tych osób, którzy to oglądają? No raczej nie. Jest to po prostu telewizja y, rządowa i zawsze wykonuje rozkazy rządu. Ograniczanie wolności, która jest uważana za bezprawną nie tylko przeze mnie, ale również przez wielu doświadczonych prawników, budzi kontrowersje. Wprowadzanie przepisów z dnia na dzień, które są niekonstytucyjne, a na dodatek są rozporządzeniem, a nie chociażby ustawą, która musi przejść przez Senat. No, ta cała sytuacja drażni wszystkich. Czemu Pis torturuje zwykłych obywateli? Ich motyw działania na szkodę obywateli nie jest znany i nie wiemy, czemu władza mści się na nas, czyli na zwykłych obywatelach, jednak czemu oni wszystko wprowadzają rozporządzeniem? Jest to bardzo proste. Rozporządzenie nie musi przejść przez Sejm ani przez Senat, gdzie na dodatek Senat ma miesiąc na rozpatrzenie ustawy i może ów ustawę odrzucić.
by poddać pod ponowne głosowanie w Sejmie. A naszemu rządowi spieszy się tak bardzo, że pomysły, które są tak świetnie przemyślane, potrafią wdawać w życie za pomocą rozporządzenia w przeciągu trzech dni. Coś niesamowitego, jak na przepisy, które karają nas okropnie wysokimi mandatami. Jak ma to wszystko interpretować zwykły Kowalski, który nie chce interesować się takimi sprawami, chce zająć się swoim życiem, chce zająć się swoją kobietą, dziećmi, pracą, czymkolwiek, nawet piciem alkoholu w domu, a niestety żyje w biurokratycznym państwie? No nie wiem, jak ma się tym zająć. Może nawet większość osób nie wie, że odnośnie zakazu organizowania się wiele osób odpowiedzialności nie ponosi osoba, która bierze udział w jakiejś imprezie, czy zgrupowaniu w domu przykładowo, tylko odpowiedzialność bierze organizator. Co w takim razie ze spontanicznym spotkaniem, jak chociażby wyjście na dwór i spotkanie się w większej grupie spontanicznie? Wtedy nikt nie ponosi odpowiedzialności, bo nie ma organizatora. Ale kto o tym może wiedzieć? Jak przepisy odnośnie zakazywania naszej wolności zmieniają się w szybszym tempie niż prędkość kamerzysty na wyścigach sportowych. Sytuację w Polsce najlepiej opisuje ten obrazek. Ech. Czy coś więcej można powiedzieć? Zasubskrybujcie mój kanał i spodziewajcie się nowych materiałów uderzających we władzę, która nas ogranicza. Absurdów będzie ciąg dalszy. Cześć i zapraszam jeszcze raz do subskrypcji.